Siemasz, Domino.
Siema, siema.
Siema, siema, chłopak.
Nie, słuchaj, jest taka rzeźba. Mamy jednego takiego tutaj zawodnika, co prawda jest kontuzjowany, ale Gepard.
Gepard, pseudonim.
Co z nim robimy?
Do Hiszpanii go chcemy wywieźć. Hiszpania, ola, ola.
Ambitnie.
Tak.
Chłopak ma papiery na grę, no i przede wszystkim no już poszły pieniądze. No,
A coś dla mnie?
Skórniaków.
Coś dla mnie?
no gentleman's agreement, 10%.
Na hiszpański go wysłaliśmy.
No.
No jest.
Pomożesz?
Robimy. Dzięki.
No robimy to.
Gdzieś ty mnie przyprowadził.
Boże, jakie tu chaszcze.
Stadion?
Ta trybuna pamięta chyba czasy Gierka, ale to <laughs> Gierek jak jeszcze chodził do podstawówki, ale w końcu jesteśmy. Tyle tygodni przygotowań, tyle kilometrów, jakie przemierzyliśmy.
Estadio Marymont.
Ty, ale ty się spociłeś. Poczekaj, daj przetrę ci wargę. <laughs>
Gwiazdami tutaj będą panie czy liderki, które serdecznie już teraz pozdrawiam.
Nie no. Mam już tutaj swoją faworytę, pani Mirella. Ona chyba z Krakowa przyjechała.
Angela!
Nie, nie.
Angela!
Zobacz, zobacz, ten chłopak kręci, zobacz. Hop, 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 hop. Hop, hop. Check this out. Lewa, prawa, lewa, hop, hop. Bym jeszcze miał 15 kilo mniej. Ostatnio jeden kibic sędziuje mecz, ubliża mi, ty grubasie, ty grubasie. Widziałeś mnie, jak miałem 15 kilo mniej? On mówi nie. A ja mówię, wyglądałem zajebiście.
W stylu Michała Kucharczyka postanowię wykonać ten rzut karny z zawodnikiem KTS Weszło. Stadionowe rewolucje, dziękuję.
Ej, zobacz, ale zobacz, podziel się posiłkiem, zobacz, zobacz.
Oj, połamał się.
Masz, masz, masz.
Poła sen.
Wszystko jest. 72 stadiony odwiedziliśmy, na żadnym z nich nie dawali lodów za darmo. Kaktus. Z posypką.
<laughs> O, piwko!
Słuchajcie, przede wszystkim jest podstawowe danie na wszystkich stadionach, czyli dzisiaj zgięta z grilla.
Z grilla.
Poczekaj, ale to jest chyba jako drapak na plecy. Tym kota można drapać. Zawsze u lekarza mówi, zrób A. To jest podwójne zastosowanie.
A tu takie mają właśnie słodkie.
To może być też... Da się tym butelkę otworzyć? Dobrze, zjedzmy to.
Panowie, rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, zaraz dostaniecie, czego najbardziej potrzebujecie.
Uuu, w fotelach.
W fotelach?
No to od razu. Mama zobaczy, że pijesz.
To później, podobno po meczu.
Dobra, to ja chciałem pozdrowić mamę, bo powiedziała, że nic w życiu nie osiągnę, oto ja.
Piwo już mam, tak?
Tak.
O! Ależ jestem spragniony.
Cztery oko.
Ale futbol.
Za chwileczkę podamy danie główne, ale na ten czas pijemy ten czas z szampanem. Jest co świętować.
Ale widać, że to jest barwa odpowiednia, że to nie jest piwko. To są lepsze rarytasy.
No nie. To jest bianko. Jesteśmy niesamowicie ukontentowani.
Przepraszam, czy pani ma na imię Angela? Aleksandra.
Angela!
Dziękujemy bardzo.
Jest strzelba.
Na żadnym stadionie nie było takich ekologicznych sztućców.
Młodsi redaktorzy, którzy są na stażu w Weszło, oni podobno ostatnie dwie doby spędzili na strugali, najzwyczajniej w świecie je strugali.
Strugali je. 23,5 cm u lorda bez dotyku, bez dotyku. Praktycznie 24,5 cm. Mogło być jeszcze trochę więcej nacięć, ale słuchajcie, przejdźmy do konsumpcji. Czy podać ci może sztuciec?
Zawsze startujemy z naszym koleżką Kotlinem.
Aha. Dzisiaj pikantny wiedzie.
Więc ojo.
Ojej, uważaj, bo... O, dobra. Dziękował. Życzę sobie na kiełbaskę czy obok?
To może ciut obok.
O!
Ale nie ciut, tylko takie większe ciut.
<laughs>
Że to jest kiełbasa z gatunku tych. Słyszałem historię o tej kiełbasie.
Czekaj, daję skosztować. Niesamowicie wchodzi w to. Uwaga.
Złamie ci się.
O! Mmm.
Po raz pierwszy tak, był szampan. Była pani, która nas tutaj oprowadziła po obiekcie. A sam przyznasz, no.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak tej pani dobrze z oczu patrzyło.
Oj, bardzo dobrze.
Niesamowicie sympatyczna.
No i wjechała Gięta, wjechały fajerwerki.
Powiem tak, ja już jestem podbudowany tą kiełbasą.
No ja, mi zabrakło elementu pieprzu.
Pojadłem, jestem z niej zadowolony. Odrobinę warzyw. Jak ja bym zjadł takie trzy kiełbasy tej wielkości, powyżej 22-23 cm, ja bym mógł nie jeść 2-3 dni.
Jak to sztućce?
Muszę je pochwalić. Zobaczcie, ten sztuciec wygląda praktycznie na nienaruszony, a ja już prawie całą kiełbasę zjadłem. Ty!
Mi smakowało.
Ty, ale zobacz, mucha nawet chce dojeść twoje jedzenie. Ty taki głodny byłeś?
Nic dla niej nie zostawiłem.
Ale byłeś wczoraj w atelier?
Nie.
Dzisiaj ten szampan będzie się lał tutaj na stadionie, ale my musimy to królewskie jedzenie również uczcić lampką.
Tak. Salut.
Cheers!
No też dla mnie?
Daj, przytrzymam ci.
Oj, zobacz, jak wygląda zimne.
Piana na dwa palce, zobacz. Piana na, nie, na 2,5. Na 2,5. Chcemy pokazać wam, jak można odprężyć się przy Sopocie.
5 gwiazdek, 5 wąsów.
<laughs> Magia, to jest magia.
Kiełbasa darmowa.
Bardzo dobra.
Bardzo dobra, Strzelba!
Bardzo dobra. Za ten sezon.
Żeby za ten sezon i KTS-u.
I rewolucji, i KTS-u. Cheers.
Cheers.
Najlepszego.
That's right.
<laughs> Dostałem sygnał z wozu, że już za kilka chwil na boisku pojawi się on. Nieustraszony. Drugi po Bogu na Targówku. Człowiek, który 11 razy był królem strzelców Praskiej Ligi Ministrantów. Wojciech Piela.
Co? Za tobą. Boję się. Nie bój się.
Mogę już? Tak.
To jest niesamowite! Wygraliśmy B-klasę. Sprawdziliśmy kiełbasy. To za zwieńczenie sezonu. Wzruszony. Chciałem pozdrowić wszystkie kobiety na całym świecie. Kocham was. I love you. Dziękuję. Roman Kosecki wręczy puchar za awans do A-klasy.
Ale puchar taki? W mokrym karate?
Będzie wszystko. I była najlepsza!
I oni tak świętują!
Najlepsza! Najlepsza!
I oni są najlepsi!
Najlepsza! Najlepsza!
I oni właśnie tego chcą! Tak się cieszą, witają Stadionowe rewolucje! Dziękujemy!
Cały sezon! Wzruszony jestem! Pozdrawiam mamę, tatę, wszystkich! Znowu my! To znowu my, moi drodzy! Wróciliśmy! Jesteśmy cali, zdrowi, obolali. Ale co się działo? Działo się niesamowicie. No, brzuch boli, wątroba boli po tym wszystkim.
Boli cię?
Mnie już nie, ale serce się raduje. Serce się raduje. Pani Olu, proszę mi odpisać na te SMS-y, które do pani wysłałem. Buzie malowały panie dzieciom.
Konfetti.
Konfetti, te sympatyczne panie. Lody były.
Lody były. I to lody dietetyczne były nawet.
Słuchajcie, jeżeli jest...
One były jakieś, jedne były proteinowe, drugie były z witaminami, także...
Ale na takie upały. Teraz jest fala upałów. W Warszawie jest cieplej jak w Lizbonie. W Warszawie jest cieplej jak w Barcelonie czy w Sewilli. Jest zimne piwo, jest kiełbasa i zawsze musi być po takim pożywnym jedzeniu jakiś element deseru, tak?
Element, czyli coś i był grill.
No i był grill. To, na czym się znamy, to co zawsze oceniamy, duże kiełbasy, zjedliśmy ze smakiem i cały czas mam jeszcze tutaj w kącikach ust zapach tego, jak, przypomnij mi, jak to się nazywa? Wino musujące? Ale na pewno jesteśmy po wizycie na meczu KTS Weszło zadowoleni. Było sympatycznie, było smacznie, był szampan.
I z Afryką.
I przede wszystkim za darmo. Idźcie tą drogą. Próbujcie przyciągnąć kibiców.
Im mniejszy klub, mniej kibiców, starajcie się tych ludzi jakoś zachęcić. To i róbcie to dobrze.
Oczywiście. Dokładnie. To cześć.
Pa, pa! Yo, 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 to znowu my. Moi drodzy, przechodzimy do ocen. Płynnie był element futbolu.
Ale nie było elementu świeżych warzyw.
Piwo, lody.
Panie Krzysztofie, przecież to było jak instrukcja obsługi.
Ale przecież...
Darmowy catering.
Słuchajcie, jedliśmy lepsze rzeczy.
Jedliśmy.
Jedliśmy lepsze kiełbasy. Ale tutaj trzeba powiedzieć, ona była poprawna. Nie było to niebo w gębie, ale była poprawna, była duża. Ale wydaje mi się, że mogłoby być jeszcze lepiej, gdyby ta kiełbasa była jeszcze od lepszego masażu.
Tak, od lepszego masaża, dlatego ode mnie, jeżeli chodzi o smak, 3. Mimo tego, że pozostałe rzeczy jak lody czy piwo były bardzo smaczne.
Wielkość ode mnie 4 wąsy była duża, ale nie była bardzo duża.
Tak.
Taka jak chociażby na Krakowi.
Na Krakowi, nie.
Na Krakowi to przecież to był bagnet.
Ode mnie 4, na piątkę trzeba sobie zapracować. Piąteczka.
Piąteczka, jeżeli klub daje nam jedzonko za darmo, to trzeba przyjść, pocałować w rękę, zabrać i zjeść.
I napitki. Jeżeli chodzi o obsługę, no tutaj zdecydowanie
Błysk wokół, to miało być i to było.
pytaliście, co trzeba zrobić, żeby dostać piątkę. No właśnie, trzeba poprosić panią Aleksandrę, żeby powiedziała: panowie, odpisz do wąsa.
Ola, odpisz do mnie. Proszę cię.
Tak czy inaczej, no wiadomo, było przygotowane, był element sztuki.
Wszystko.
Zostaliśmy poczęstowani tak zwanym bianco z bąbelkami, czyli szampanem. Później pani Ola zaproponowała nam już danie główne, więc to było jak najbardziej ok i to takie rzeczy ocenia się na piąteczkę.
Wygląd, słuchajcie, wyglądało to poprawnie, nie było tu jakichś fajerwerków, nie było tutaj jakichś...
Elementu świeżych warzyw.
Tak, więc tutaj 4 wąsy jest to optymalna nota, jeśli chodzi o wygląd. Ty też dajesz 4?
Tak, daję 4, no tak jak mówisz, wszystko było ok, nie było może fajerwerków, dlatego fajerwerki jak jakieś pikle czy coś, oczywiście zrobiłyby jak najbardziej robotę.
Samuel.
Samuel?
Samuel, policz punkty. Ok.
Ode mnie 4, też za wygląd.
22 wąsy ode mnie, 21 od Lorda. Razem daje nam to 43 wąsy. Dobry wynik.
Dobry.
Dobry wynik, tuż za podium, jeśli chodzi o wynik KTS-u.
Trzeba pracować nie tylko na boisku.
Są elementy, nad którymi trzeba popracować, ale jesteśmy ukontentowani, zadowoleni. To, co nas spotkało na ostatnim meczu KTS-u, weszło pod względem kulinarnym. Bardzo nam się podobało. Oglądajcie nasze stadionowe rewolucje, dawajcie lajki w górę, subskrybujcie kanał, a być może do Was przyjedziemy.
Fajną furą!
<laughs> Ale co? W gości. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
W gość?